Jeszcze nie tak dawno bez słowa duch nie można było powiedzieć nic istotnego o człowieku i czasach, w których człowiek żyje. Mówiło się więc o duchu czasów, o duchu praw, o duchu narodu, o traceniu i odzyskiwaniu ducha przez pojedynczego człowieka. Nie było gorszego nieszczęścia niż to, gdy człowieka opuścił duch. W czasach udręki powtarzano: ducha nie tracić. A kto dziś pamięta o duchu? Słowo wyparło z literatury, z historiografii, z polityki. Pozostało jedynie w języku religii, gdzie pędzi żywot wygnańca. Słyszymy więc o odnowie w Duchu Świętym, o charyzmatykach obdarowanych darami Ducha Świętego, o tym, że Jan Paweł II poświęcił rok 1998 Duchowi Świętemu. Czy jednak na naszym bezdusznym świecie jasno widzimy, co te słowa znaczą? Jak doszło do tego, że duch wyparował? Z naszego polskiego świata wypłoszyły go rozmaite sprzężone ze sobą moce. Materializm dialektyczny głosił, iż duch jest pojęciem nienaukowym, natomiast naukowe jest pojęcie wysoko zorganizowanej materii. Ekonomia polityczna wydobywała z mroku pojęcie interesu społecznego. Okazało się, że to nie wartości duchowe nami władają, ale interesy ciała. Psychoanaliza odsłoniła potęgę podświadomości, poddanej niepodzielnie władzy libido. Duch jest kłamliwą sublimacją erotyzmu. Nietzsche dowodził, że u źródeł szlachetnych ideałów miłości bliźniego działa prymitywny instynkt zemsty, który odwraca porządek wartości i wywyższa przegranych, a poniża zwycięzców. Największe spustoszenia pozostawiło odejście ducha w codziennej mowie. Wszak litera zabija, duch ożywia. Kiedy ożywczy duch opuści mowę, te same słowa znaczą coś innego. Najwznioślejsze hasła stają się martwe. Ojczyzna nie jest już ojczyzną. Życie nie jest życiem. Miłość nie jest miłością. Bohaterowie stają się tchórzami, a tchórze bohaterami.
Mowa, która jest wielkim wynalazkiem ducha, staje się szkieletem bez ducha. Czy pozbawieni perspektyw ducha potrafimy jeszcze zrozumieć nasz świat? Aby zrozumieć, trzeba się wznieść ponad to, co zadane do rozumienia. Jak zdołamy się wznieść ponad bezduszność świata, jeśli duch nie przypnie nam skrzydeł? W chrześcijaństwie duch łączy się z wydarzeniem Pięćdziesiątnicy. Dopiero potem, w miarę rozwoju chrześcijaństwa, przyszły skojarzenia z platonizmem. W platonizmie, aby znaleźć ducha, trzeba było porzucić ten świat. W chrześcijaństwie, aby znaleźć ducha, trzeba było wrócić do świata i dobrze się przyjrzeć jego dziejom. W platonizmie duch łączy się z odwieczną ideą dobra. W chrześcijaństwie duch objawił się w wydarzeniu. Było to zesłanie Ducha Świętego. Przypomnijmy znane obrazy. Po ukrzyżowaniu, a nawet jeszcze po zmartwychwstaniu, apostołowie tkwili zamknięci w wieczerniku. Byli przerażeni i porażeni. Rozwiały się ich życiowe nadzieje. Strach przysłonił im widok tego, co otrzymali, a otrzymali skarb z niczym nieporównywalny. Dobrą nowinę. Groziło im niebezpieczeństwo, że pozostaną z tym skarbem w zamknięciu przez całe życie. Że swym lękiem będą karmić żale do Jezusa, do siebie, do zabójców. I tak zejdą ze świata jako jedni z tych, co zakopali otrzymany talent, by go mieć tylko dla siebie. Gdy się ma jakiś skarb, ale się o tym nie wie, to jakby się niczego nie miało. Zesłanie Ducha Świętego było wielkim otwarciem oczu i uszu. Czyż serca nasze nie pałały, gdy oczy nam otwierał? Nie chodziło o to, by oznajmić apostołom coś, czego by zupełnie nie wiedzieli, ale o to, by zrozumieli to, o czym wiedzą, i o to, by zrozumiawszy, przyjęli odpowiedzialność za skarb.